Ja jestem Bidon dziewięćset dziewięć i witam w pierwszym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj będziemy robić generator diamentów. No i E M C. Tak, tutaj postawimy Alchemical Chest. Na tym Alchemical Chestie Basic Mechanical Pipe. Na Basic Mechanical Pipe postawimy Energy Condenser. A na Energy Condenserze postawimy Antimatter Relay M K dwa. O nie, nie wyszło. Więc to będzie nam przechowywać E M C i będzie transportować E M C z Energy Kolektorów M K dwa prosto do tej skrzyni. A to jest właściwie Energy Condenser, który będzie kondensował energię i tworzył diamenty. Powinno mi starczyć tego wszystkiego. Więc tak, to będzie nam zbierać E M C. I to już powinno przechowywać to E M C. Pięknie działa. A jeszcze nie skończyłem. Żeby wszystko zmaksymalizować i żeby działało cały czas, trzeba tu jeszcze postawić glowstone. Wtedy wszystko będzie działać jak należy i produkować znaczną ilość diaksów. A ja niestety pomyliłem się z rurami. I postawiłem nie tą rurę, więc będę musiał pójść po nową. Mam nadzieję, że mam, inaczej będę musiał skraftować. Więc teraz tak, sprawdzimy, czy działa. Nie działa, bo nie włożyłem diamenta. Działa.
Więc muszę iść jeszcze po odpowiednie rury. Jezu, rurę wziąłem. Dobra. Szybko, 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 szybko. Sprawdzę, czy nie mam gdzieś naprawdę jakiejś rury. Zdawało mi się, że mam. Yy, teges. Basic. Mechanical Pipe, Logistical Transporter. To było tam. Ale zaraz będzie gotowe. Pyk! Co się stało? O, tu jest. Pyk. Teraz trzeba zrobić pyk, pyk i pyk. I idą diamenty. Zastanawiam się jeszcze, czy nie podpiąć tego do systemu Applied. No, może tak zrobimy. Teraz tak. Jak się robiło tutaj? Mam M Convert Cable, M Glass Cable. To się robiło Quartz Fiber. Czyli to się robiło z Nether Quartz. Nether Quartz Dustów. To trochę ich będę potrzebował. Chcę zrobić kable, bo pewnie na górze będę też inne rzeczy podpinał. Na przykład ten glowstone. Żebym nie musiał co chwila łazić. Więc od razu zrobię więcej kabelków i lepszych. Nie tutaj. Flux krystale były tu. Flux krystal. Tak wystarczy. No. Więc teraz y, jeszcze trzeba y, diament wsadzić do środka. Czy mam e, Nether Quartz? O, mam nawet dwa takie. Zrobię jeszcze tak. Tak, tak, tak. Chcę zrobić jeszcze cztery Nether Quartz Dust. A tak. Mam szkło? Mam. To fajnie. Mam wełnę? Nie mam wełny.
Właściwie będzie trzeba pójść po wełnę. To się szybko zrobi. Dobra. Wełna. Ciach. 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 To jest tak. Trzeba zrobić to. Ciach. Sześć. Teraz trzeba zrobić to. Ciach. Pdziu. Nie gadaj, że fluix mi brakło krystali. O nie, przecież są. A to muszą być pure? Nie. Chyba że ja wykorzystałem pure fluix crystal. Nieważne. M S Smart Cable. Teraz w ten sposób. Chciałem zrobić coś lepszego. M E Covered Cable, czyli teraz tak. Wezmę tego tyle, ile wlezie, czyli tyle. Już czuję, że mi nie starczy. No, nie starczy. Więc kwarc, nether, tak dwanaście. Na razie powinno starczyć. Włożę do crushera. Już się przerabia. Co ja chcę zrobić teraz? Stack. Stack. M E sto storage bus. Się robi M E interface. Mogę go zrobić? Nie. Nie mogę. Fluix Dust. Logic Processor. O, mam Fluix Dust.
Silikon. Ale nie taki, to ma być już printed silicon. Tutaj mam jeszcze redstone. Edy, sy. O, jeden wystarczy. Jak się to robiło? Było tak i tu się wkładało złoto. Jest. Printed Logic Circuit. To jest tu się wkładało, jak to się robiło. Chyba od góry szło to, od dołu szło to i redstone szedł tu na środek. Tak, tak. O, skończył się kwarc, prze-, kwarc przerabiać. Można wrzucić. Ciach, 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 ciach. piętnaście? Nie mam? No nic. No. I to będzie już ok chyba. Tak, teraz to. Pach. Więc można to wsadzić tu, wełny mi brakło, ale co z tego? Ciach. Glowstone'a brakło, ale sześćdziesiąt powinno mi starczyć. Dobra, teraz tak, mój logic procesor się już zrobił. W takim razie mogę go wsadzić do systemu i zrobić sobie M E interface. W ten sposób. Nie o to mi chodziło, kurka rurka. O! Jest. Trzeba to wsadzić teraz tu. Trzeba wziąć to, tu, tak. No i mam M E interface. Tak. Czego mi brakuje? Sticky pistona, no oczywiście. O, no. Gdzie? Gdzie jest mój piston? Przecież mam. No. M E Storage Bus.
To pójdzie tędy i pójdzie w tamtą stronę. Co to się... A. Sprawdzę, czy to już, czy jeszcze. Ojej. Mi zaraz się wo- dużo wody na mnie. Gdzie jestem? Prawie. Tutaj zrobię sobie dziurę. Dobra. O, ktoś przyszedł. O, i jest. Jest dobrze. Teraz tak, teraz trzeba jeszcze... E, jednak jest źle. Źle to wyliczyłem wszystko. To musi być tutaj. Ktoś się dobija. Więc prawie koń- będę kończył odcinek. O, o.
Więc trzeba teraz iść tam i podłączyć wszystko dokładnie. I będę miał storage bus diamentów w tamtej skrzyni. To nie tu. Będę jeszcze trzeba tylko ustawić. I to było o tutaj. Tutaj trzeba rzecz jasna załatać. No. I trzeba wszystko dalej pobudować. Pach, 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 pach. Pych, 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 pych. I jest! Trzeba sprawdzić, czy urządzenie jest online. Się zaraz naprawię, albo dobra, teraz naprawię, żeby ładnie wyglądało. Nie! I można iść sprawdzić. O, no. Halo, myszka. Co ci jest? Ech. I powinno być device online. Mam nadzieję, że tak jest. Ło, ile diamentów! Diamond. No, nie wiem, czy działa. Chyba nie. Poczekajcie. Jest, kanał działa. I to tyle w tym odcinku. Do widzenia, na razie i pa pa.